Hej czołem, dzisiaj krótkie ogłoszenie tylko dla Waszej wiadomości. Chcieliście, żebym coś takiego zrobił. No kilka osób tam w sumie zasugerowało, że mógłbym prowadzić takie konsultacje online. No i stwierdziłem, że to nie jest głupi pomysł, zwłaszcza że robiłem to nieoficjalnie, z niektórymi z Was już rozmawiałem, byliście zadowoleni, także skoro uważacie, że jestem w stanie Wam pomóc niektórym, no to nie ma problemu. Czasami odpisuję na maile, nie jest to tak, że każdego olewam, ale naprawdę tej korespondencji jest bardzo dużo. Piszą do mnie żołnierze zawodowi z jakimiś tam swoimi problemami, a co mam zrobić, a jak mam zrobić. <clears throat> Dalej, żołnierze terytorialnej, żołnierze dobrowolnej, cywile do mnie piszą, którzy są przerażeni kwestią pójścia do wojska, jak nie iść i tak dalej. Kwestia jest jedna. Ja mam ograniczony czas i nie jestem w stanie każdemu odpowiedzieć, nie? To jest, mam nadzieję, że do tej pory jest logiczne. Wy też macie ograniczony czas i nie jesteście w stanie oglądnąć wszystkich filmów, a odpowiedzi na wasze pytania bardzo często znajdują się w filmach, które już zostały stworzone. I gdzieś tam w odmętach internetu można sobie to wynaleźć, ale nie każdemu się chce. Więc no, skoro tak, no to daję opcję taką, że można sobie wykupić konsultację online i spotkać się ze mną osobistycznie. Jeżeli ktoś ma jakiś problem i ufa mi i stwierdza, że jestem w stanie komuś pomóc, no to jak najbardziej. Więc link do tego macie w opisie. 150 zł, 23% dajemy patriotycznie dla państwa w postaci VAT-u. Z tych pieniędzy dostajecie fakturę, także można sobie, jeżeli ktoś prowadzi firmę, wrzucić to w koszta nawet, także jest ok. Jeżeli na tyle mi ufacie, to oczywiście zapraszam, ale ustalmy sobie od razu kilka zasad, żebyśmy mieli tutaj jasność odnośnie tej rozmowy. Wy płacicie, tak, mi to wpada na konto, piszę do Was maila, ustawiamy się na jakąś rozmowę na Skype'ie i rozmawiamy. Tylko że jest kilka ale. Po pierwsze, nie daję gwarancji, że uda mi się Wam pomóc i rozwiązać Wasz palący problem. Nie jestem alfą i omegą, ale jeżeli nie będę znał odpowiedzi na jakieś pytanie albo nie będę wiedział, jak pomóc, to postaram się zasięgnąć języka i umówimy się na kolejne spotkanie i żeby porozmawiać i coś w jakiś sposób pomóc. Bo tak jak powiedziałem, tych problemów jest dużo na różnych płaszczyznach. Ale oczywiście jak ktoś chce po prostu tylko sobie pogadać, porozmawiać, no to również zapraszam, ale z kolei zastrzegam, że nie jestem ani psychiatrą, ani psychologiem, ani doradcą podatkowym, ani doradcą finansowym, więc możemy sobie porozmawiać, mogę Wam powiedzieć, jak ja bym to zrobił, jak ja bym postąpił, ale decyzję oczywiście podejmiecie Wy. Więc jeżeli ktoś przyjdzie do mnie na przykład i powie, co mam zrobić, i ja powiem na przykład, zwolnij się w cholerę, napisz kwita, idź do cywila, w cywilu będzie ci lepiej. No to jest tylko, wiecie, to jest moje, załóżmy tam jakaś sugestia, jakiś mój pomysł, ale czy to będzie najlepsze rozwiązanie dla Was, to ja takiej gwarancji niestety dać nie mogę i mam nadzieję, że to jest dla wszystkich jasne, logiczne i no nie chciałbym, żeby ktoś miał do mnie jakieś pretensje. Także sami odpowiadacie za swoje decyzje. Ja mogę zasugerować, pokierować gdzieś tam dla tych oczywiście, co chcą, co uważają, że gdzieś tam jestem w stanie to zrobić, dla tych, którzy mi w jakiś sposób ufają. Także jeżeli powiem, walnij kwita do cywila i wy to zrobicie, a to później do mnie pretensji nie mieć oczywiście. Także ogólnie tych spraw wojskowo dziwnych gdzieś tam, bazując na swoim doświadczeniu i doświadczeniach też innych, czy chorążego <laughs> Aleksandra Siergieja na przykład, no to możemy w jakiś sposób tam Wam pomóc. A gdzieś tam jakieś znajomości mamy, żeby zasięgnąć też wiedzy w innych miejscach, że tak powiem, nie? Także wszystkie moje rady i pomysły wcielacie w życie na własną odpowiedzialność. I tyle. Jak ktoś ma ochotę, to w opisie pod każdym filmem od tej pory będzie link do wykupienia konsultacji online. Zachęcam, jeżeli ktoś ma ochotę. Dobra, koniec, nie przedłużamy. Krótki film informacyjno dziwny. <laughs> Na razie.